Witam serdecznie. Powstał nowy mini projekcik, sterownik na Atmedze do silnika krokowego unipolarnego, czyli te, które mają 5, 6 lub 8 kabelków. To jest z moich zasobów ze starej jakiejś tam drukarki wyciągnięty silnik krokowy. 4 MOSFETy Atmega, złącze zasilania. Dwa kondensatory bezpośrednio na zasilaniu, czyli na stykach plus minus są te dwa kondensatorki. Trzeci większy jest na zasilaniu elektroniki, czyli na plus 5 V. Złącza do uruchomienia silnika, do zatrzymania, do zmiany prawo-lewo lub to, co w tej chwili jeszcze jest napisane, do pauzy silnika, czyli samym silnikiem nie będzie można kręcić. Na pokładzie potencjometr wieloobrotowy, którym możemy sobie zwiększać lub zmniejszać prędkość obrotową silnika krokowego. Proszę zwrócić uwagę, teraz zmniejszam obroty. Są one bardzo, bardzo, bardzo wolne. Zwiększę troszeczkę obroty, w zależności oczywiście od potrzeb, kto jakby chciał, to możemy sobie to ustawić. Układ w tej chwili jest zasilany napięciem 12 V i ten silniczek pobiera, już Państwu mówię, 1 amper. Jak śmigło w tej chwili działa silnik. Możemy śmiało zmniejszyć obroty. Bardzo proszę. Ok, może zaprezentuję prawo-lewo. Do tego wepnę się w jedną z kostek. Ok. Tak. Na złączu mamy tak, plus 5 V, środek jest to sygnał, czarny mamy masę. Połączenie sygnałowego jest to pauza, czyli silnikiem, no niestety, nie da się kręcić. Się zatrzymuje na sztywno. Natomiast na drugim złączu, ja to tylko dotknę sobie kabelkami. W tym momencie silnik się zatrzymuje, ale śmiało nim możemy sobie kręcić. Bez najmniejszego problemu.
Na kolejnym z pinów mamy prawo, lewo. Kolejne dwa piny jeszcze w tej chwili są niewykorzystane, po prostu przy projekcie płytki powstały. Myślę, że sama płytka jest rozwojowa. Może nie tylko do silników krokowych, tak samo możemy do tego podpiąć na przykład 4 taśmy LED, które będą migały sobie w dowolny sposób. No, możliwości jest bardzo wiele, ale ogólnym przeznaczeniem i podstawowym są silniki krokowe. Możliwość wpięcia jeszcze dwóch potencjometrów w to miejsce pod ADC. Te dwa złącza są z zasilaniem plus 5 V oraz masa z tego tytułu, że te piny zostały wyprowadzone z dwóch liczników. Więc to bardzo się przyda w praktyce. Pozostałe porty jest to ciągłość kanału D. Tranzystory totalnie zimne. Cóż więcej, no to chyba na tyle to by było. Przeznaczenie takiego układu jest to uzupełnienie jak gdyby nabijarki do gilz, gdzie wysuwanie ramienia ma się odbywać najlepiej za pomocą silnika krokowego, ale to już dla wtajemniczonych. Zapraszam do obejrzenia filmu o nabijarce automatycznej do gilz, obejrzenie sterownika na stronie, o właśnie, więc ją przytoczę, www.imex.elektroda.eu/galeria. Podam może jeszcze telefon do siebie 502 812 675. Mam na imię Grzesiek. To na tyle. Serdecznie dziękuję i pozdrawiam wszystkich. Grzesiek.